Teraz ta, no właśnie, nowość, pewne otwarcie, mimo tego negatywnego dla kobiet głosowania w Sejmie, bo są nowe wytyczne dla prokuratury w sprawie dekryminalizacji pomocnictwa w aborcji po koalicyjnej wpadce, odrzuceniu projektu mimo większości w Sejmie. Jest pomysł, jak doraźnie pomóc kobietom. I o szczegółach już teraz opowie Bartłomiej Ślak w rozmowie z gościem.
Rzecznik prasowa prokuratora generalnego Anna Adamiak. Dzień dobry, pani prokurator. Pani prokurator, zespół, który miał wydać rekomendacje dotyczące spraw, w których chodzi o przerywanie ciąży, zakończył swoje prace. O jakich najważniejszych wnioskach tego zespołu możemy mówić?
Panie redaktorze, najważniejsze wnioski to jest, są wytyczne, projekt wytyczny, który zespół opracował, właśnie przeprowadzając analizę bardzo wielu akt spraw, bo to pięćdziesiąt, pięćset dziewięćdziesiąt spraw było ocenianych. Natomiast ja na ten moment o treści tych wytycznych nie mogę mówić, ponieważ jest to wciąż projekt i dopiero po podpisaniu one zostaną upublicznione.
To jeszcze co do tego projektu, on teraz musi zostać zaopiniowany. Co się z nim musi stać?
Tak, on już powstał i w tej chwili został przekazany do Krajowej Rady Prokuratury w celu zaopiniowania, ale taki szybki tryb, taką szybką ścieżkę do zaopiniowania żeśmy tutaj zastosujemy i, i, i mam nadzieję, że to w nieodległej perspektywie czasowej te wytyczne będą już, będę mogła państwu, Państwa poinformować o ich treści, a to jest właśnie ten efekt pracy tego zespołu wielomiesięczny.
Pani mówi, że o tych wytycznych konkretnie mówić nie można, natomiast na przykład w waszym komunikacie jest informacja chociażby mówiąca y, o tym, że jeżeli nastąpi odmowa y, aborcji w przypadku, kiedy życie kobiety jest zagrożone, to należy niezwłocznie wszczynać postępowanie y, karne. Co to oznacza? To oznacza, że mamy się pożegnać z klauzulą sumienia?
Nie, nie, nie. Lekarz ma prawo do klauzuli sumienia, ale ta klauzula sumienia jest limitowana przepisami, przepisami ustawy o wykonywaniu zawodu lekarza i dentysty. Lekarz musi nieść pomoc i w sytuacji, kiedy ma jako pacjentkę kobietę w ciąży, która ta ciąża zagraża jej życiu i odwołuje się do klauzuli sumienia, to popełnia przestępstwo narażenia tej kobiety na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia, więc jego zachowanie wyczerpuje znamiona przestępstwa i w takiej sytuacji ta klauzula sumienia go nie ekskulpuje.
Czy ja mam rozumieć, że jeżeli takie przypadki będą i dotrą takie informacje do prokuratury, to prokurator nie będzie czekał na przykład na zawiadomienie kogokolwiek, tylko będzie wszczynał takie postępowanie z urzędu?
Może tak być, ale taka informacja zazwyczaj z tego komunikatu też wynika, że w tych sprawach to są zawiadomienia składane przez kobiety, przez członków rodziny, przez personel medyczny. Także no, prokurator sam często nie pozyskuje informacji, co dzieje się w życiu osobistym innych ludzi. Musi o tym zostać poinformowany.
Czytamy tam jeszcze, jeżeli chodzi o pomocnictwo w przerwaniu ciąży, o tym, że jeżeli zachodzi podejrzenie, to musi być konkretna informacja dotycząca konkretnej osoby i też konkretnej kobiety, która jest w ciąży, a nie może być to informacja abstrakcyjna. Co to tak naprawdę znaczy dla prokuratorów teraz?
To oznacza, że to zawsze przestępstwo jest indywidualizowane, jeżeli podmiot ochrony, to jest kobieta w ciąży w tym przypadku i to musi być określona osoba. Więc jeżeli ktoś daje ogłoszenie w internecie, że jest w stanie pomóc takiej kobiecie w terminacji ciąży, znaczy jest kobietom niedookreślonym, nie popełnia tego przestępstwa. Ale w sytuacji, kiedy kobieta po zapoznaniu się z takim ogłoszeniem z tej pomocy by skorzystała, to wówczas tak. Także sama informacja, forma ogłoszeń o, o ewentualnej pomocy nie jest karalna.
To wróćmy jeszcze do tego, co było, no bo ten zespół też badał postępowania, które w ostatnich latach miały miejsce dotyczące przerywania ciąży. I co się z tych wniosków tego zespołu wybija?
Dotyczyły odmowy przerywania ciąży i tak zwanej aborcji farmakologicznej. Ale ja muszę powiedzieć, że z tego raportu wynika, że oczywiście stwierdzono tam pewne nieprawidłowości, ale uwzględniając skalę tych spraw, to jak powiedziałam pięćset dziewięćdziesiąt spraw, to te uchybienia nie były poważne. Można powiedzieć, że jednak te postępowania były prowadzone prawidłowo. Zdecydowana większość tych, bo czterysta sześćdziesiąt dwie sprawy zostały zakończone decyzjami o umorzeniu bądź nawet o odmowie wszczęcia postępowania, co oznacza, że prokurator w danej sytuacji, w danym zachowaniu nie dopatrzył się znamion czynu zabronionego. Także nie można powiedzieć, sformułować takiej tezy, że przez te ostatnie lata prokuratorzy pracowali źle, prowadząc te postępowania, ale niewątpliwie pewne zawsze można jeszcze pracę usprawnić i, i czyniąc, czyniąc ją lepszą. Natomiast ja chcę zwrócić uwagę, że prokurator jest zobowiązany do stosowania prawa obowiązującego.
Pani prokurator, ja na koniec zapytam, zastrzegam, wiem oczywiście, że pani ani prokuratorzy nie są politykami, natomiast równolegle toczy się dyskusja też polityczna a propos różnych projektów ustaw dotyczących przerywania ciąży. Czy to ma jakikolwiek wpływ na te wytyczne, na ich obowiązywanie? Czy to może być tak, że te wytyczne mogą bardzo szybko ulec zmianie, jeżeli to prawo miałoby się zmienić?
Wytyczne wydaje się w oparciu o obowiązujące przepisy prawa, więc prawo, jeżeli się zmieni, może hipotetycznie powodować zmianę tych wytycznych. Ale na obecnie, na obecnym gruncie obowiązującego prawa te wytyczne mają być wskazówką, jaką metodologię stosować w pracy przez prokuratorów prowadzących tę kategorię spraw, jak, na jakie okoliczności zwrócić uwagę, jakie dowody pozyskać, żeby móc prawidłowo dokonać prawidłowej oceny prawnokarnej zdarzenia, które jest przedmiotem postępowania.
Bardzo pani prokurator dziękuję. Prokurator Anna Adamiak, rzeczniczka prasowa prokuratora generalnego. O tych wytycznych na razie dla opinii publicznej nieco też tajemniczych, bo jeszcze muszą zostać zaopiniowane. No i wtedy, jak pani mówi,
To jest projekt, panie redaktorze. No, projekt.
a niezwłocznie, co znaczy? To znaczy, że kiedy mogą?
No, to jest nieostre oczywiście pojęcie, ale mamy nadzieję, że to, ja nie potrafię podać daty, bo potem pan mnie z tego będzie rozliczał. Natomiast mamy świadomość wagi i powagi, że opinia publiczna oczekuje zapoznania się z treścią tych wytycznych. Zrobimy to jak najszybciej, ale podkreślam jeszcze raz, one są skierowane do prokuratorów, a nie do opinii publicznej.
Bardzo dziękuję. To wszystkie informacje od prokuratora Anny Adamiak, podsumowujące pracę zespołu, który też badał wszystkie sprawy dotyczące przerywania ciąży w ostatnich latach. Bardzo pani prokurator dziękuję.